Różnie, pączki, purcle.
A purcle co to są właśnie? Pani mówiła przed chwilą.
Łyżką tak do tłuszczu wkładane.
A taki z nadzieniem?
Bez nadzienia.
A z nadzieniem? Pućk.
Pućk. Pumle.
Jak smakują? Dobre są pączki?
Pyszne, powiedz.
Jaki jest? Dobry pączuś?
Dobry.
Dobry. A jak smakuje pani?
Bardzo dobra rewelacja, bardzo polecamy.
No i właśnie jak pączek od Radia Gdańsk?
Pychota, przepyszny.
Dziękuję uprzejmie.
Pączki, no schodzą tutaj w Kościerzynie jak ciepłe bułeczki. No taka zasada. A skąd przyszliście tutaj do nas?
A myśmy przyszli z przedszkola w parku, byliśmy w Bibliotece Miejskiej na zajęciach z biblioznawstwa, tak, byliśmy na czytaniu literatury dla dzieci i zobaczyliśmy, że są pączusie, więc idziemy, nie?
Jakie będą pączusie?
Jakie będą pączusie?
Słodkie?
Tak.
Słodkie, tak. Zapraszamy, chodźcie na pączusia. Zapraszamy, zapraszamy.
Ale Kaszëbi kòchają tłësti czwiôrtk?
Bardzo. To jest taki dzień, w którym trzeba się najeść do syta, bo potem długo, długo trwa post, czyli to umartwienie. Tak długo, żebyśmy tak zamartwili się za tym pączkiem, że po 40 dniach znowu one giną tak jak dzisiaj, w tłusty czwartek.
Ale òkróm tegò, że më gôdómë ò tłëstim czwiôrtkù, tej trzeba rzeknąc, że wczorôj wieczór skùńczëłë sã zôpùstë. Cëż to są te zôpùstë?
Te zapusty to są takie, że my mamy no tylko teraz już tylko jeść i jeść i jeść przez kilka dni do syta te posty. Te takie tłuste potrawy potem będą chude.
A jaczi je taczi richtich kaszëbsczi pączk? I właśnie, pączk czë pùrcel?
Po kaszubsku mówi się purcel, ale to u nas właśnie w tych Kaszubach, takich naszych tu kościerskich, jest trochę gorzej z tymi nazwami. Słuchajcie, u mnie w moim domu było tak dużo pieczone pączków, każdy przynosił wszystkie produkty i moja mama piekła dla kilku mieszkańców zawsze te pączki. Bardzo duże. Te pączki, bym powiedziała, są chruściki też, te właśnie węzły miłosne, ale jednak ten pączek dominuje w tych naszych domach.
No właśnie, tu trzeba rzeknąc, że w Kòscérznie są pò prôwdze pòeticczé przezwë. Bò w Kartuzach móm dzysô ùczëté, że chrustë to są wëkrąptané bùksë, takie wykręcone spodnie. A tuwò nié, tuwò mają jinszą nazwã te chrustë. Jaką?
U mnie te chrusty sã nazywają węzły miłosne. To takie pięknie. Jak my taki węzeł miłosny na stole podamy, może w ilości pięć, ojej, to nic więcej, tylko do wieczora można się zakochać.
<laughs>